Jak działa fotowoltaika? Twój dom potrzebuje energii do zasilania wielu urządzeń elektrycznych. Na przestrzeni ostatnich lat ich liczba w każdym domu rośnie. Rosną także ceny prądu, a tym samym Twoje rachunki. Gdyby tylko istniał sposób na to, aby uniezależnić się od zakładu elektrycznego i produkować energię we własnym zakresie. Marzenia o darmowym prądzie spełnisz dzięki panelom fotowoltaicznym od Columbusa. Każdego dnia Twoja instalacja produkować będzie prąd, niezależnie od pogody czy pory roku. Oczywiście w słoneczne dni będzie to robić efektywniej. Nadwyżki wyprodukowanej energii możesz przekazać do sieci energetycznej i skorzystać z niej ponownie w 80%, np. w nocy. Możesz także wyposażyć się w magazyn energii i zupełnie uniezależnić się od zakładu energetycznego, korzystając w 100% ze zgromadzonego przez Ciebie prądu. Zapomnisz także o przerwach w dostawie zasilania, których statystyczne gospodarstwo domowe w Polsce doświadcza przez 300 minut rocznie. Jeśli uważasz, że fotowoltaika jest dla Ciebie, to wejdź na www.columbusenergy.pl i wypełnij formularz kontaktowy. Columbus. Dostęp do przyszłości.